Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane i ich stan po jakimś tam czasie i przebiegu. Tym razem opony całoroczne prosto z Chin założone na Audi. Opony przesyła Krzysiek z kanału Motomaniak. I są to Goodride Z401 rozmiar 245 40 19. Nadmienię, że mail przyszedł w maju. Witam, w odpowiedzi na komentarz przesyłam zdjęcia opon wykonane przed chwilą. Opony to 13 tydzień 2023, założone dokładnie rok temu, bo to był koniec maja. Są to moje pierwsze all seasony zakupione z polecenia kolegi i w sumie z ciekawości. Zawsze miałem dwa komplety opon, zima, lato. Od tego momentu przejechałem 15 tysięcy kilometrów przez wszystkie pory roku. Jeżdżę Audi A6 C7 2.0 TDI, moc podniesiona do 215 koni i 430 Nm. Trakcja letnia, jak i zimowa bardzo dobra, w zimie nigdy się nie zakopałem, latem nie pływają po drodze. Jeżdżę dynamicznie, na niemieckiej autostradzie 230 km na godzinę, również prowadzenie ok. Przyczepność zima-lato określam na 20-30% gorzej w stosunku do opony typowo letniej i zimowej, a głównie jeździłem na oponach premium. Hałaśliwość nie jest mocno odczuwalna, najgłośniej jest przy około 100 km na godzinę. Audi jest dobrze wygłuszone, może dlatego. Komplet 19 w rozmiarze 245-40 zakupiłem za około 1300 zł, co w tym rozmiarze przy marce premium zapłaciłbym nie za komplet, a sztukę. Nowe opony miały chyba 8 mm bieżnika, tylne teraz mają 6 mm, przód 5,5. I Krzysiek to uważa za zużycie znaczne. Myślę, że 30-35 tysięcy na tych oponach to w moim przypadku maks, bo w zimie będzie słabo. W załączniku zdjęcia opony tylnej i przedniej, coś tam będzie podpisane. Lamele na przodzie widać, że są podmęczone, ale tak jak wspominałem wcześniej, moc auta wykorzystuję. No to mamy felgę od Audi, bardzo ładna felga. No i mamy oponę chińską, roczną, 15 tysięcy kilometrów przebiegu. No na tym ujęciu jest pięknie. Ostre ranty klocków, nic nie powycierane, nic się nie wyszczerbiło, nie odpadło i tak dalej. No ale mamy tylko rok czasu. I mamy kolejne ujęcie. Krzysiek mówił, że coś ma być podpisane, ale ja nie widzę nigdzie, czy to opona tylna, czy przednia. Stan wzorcowy. I kolejne ujęcie.
No jak na razie jest bardzo ładnie. Chińska opona. Nie jedne premium by po 15 tysiącach wyglądało gorzej, no ale na pewno w komentarzach pojawią się argumenty, że te opony nie mają przyczepności, bo to tylko chińszczyzna. No guma jak nowa. Stan po prostu idealny. Tutaj Krzysiek pokazuje wysokość bieżnika. 245, 40, 19, 98 W. Nie wiem, jaki to indeks prędkości. I ostatnie ujęcie, a tu mamy podpisane przód. Czy dobrze rozumiem, że wszystkie inne ujęcia to były z opony tylnej? No to patrzmy, czy jest zniszczona. No to już widać jakieś zniekształcenia. No jest słabiej, wyraźnie słabiej. Tu też. Jak ta linia w środku się zdeformowała. W środku oczywiście dużo ładniej. Po bokach słabo. Dzięki, trzymajcie się.